Kto się za ten wiersz obraża, ten się sam za gówniarza uważa. Przeglądam w myśli wszystkich mych przyjaciół twarze i myślę sobie o psia krew, czy wszyscy są gówniarze. Ach nie, jest kilku wiernych, z tymi pojechałbym nawet do Kielc. A reszta, proszę pani, to jest gówno, wprost na szmelc. Pytacie mnie, czemu do Kielc, a nie do Afryki lub na Borneo? O, tam łatwiej przyjacielem być wśród tropikalnych puszcz, niż gdy za ścianą woła ktoś puszcz, ach puszcz, a pluskwy ach nietropikalne mnożą się jak w aparacie tym Roneo. O tak w ohydnej wszawości małego miastka, gdzie metafizyk głąb wypiera, dowolna wprost namiastka, gdzie zamiast uczuć wszelkich są tylko jakieś marne substytuty, a miłość dają tylko ach nieszczęsne prostytuty, bo krzywych zabrakło i już. A syf i tryper biegną w krok tuż, tuż, gdzie zwykła dorożkarska buda zastąpi wszelkie narkotyki świata. I gdzie jedyne piękno jest na zgniłych domkach jakaś, proszę pani, wieczorna ta tak zwana poświata. I wszystko to na tle zupełnej nędzy, w smrodzie u gospodyni jakiejś potwornej wprost jędzy, w ciągłej niepogodzie, co lepsza jest od słońca, bo wtedy wszystko zda się bliskim już jak końca. Tak sobie wyobrażam Kielce, symbol jako szczyt ohydy, jako jakieś paramount najgorszej małomiasteczkowej brzydy. A może piękne to jest, ach, miasteczko, ach, i nawet miłe, i niełatwo jest w nim złapać nawet kiłę. W każdym razie tam przyjacielem być i w tych warunkach trudniej jest niż w afrykańskich, najtropikalniejszych choćby wprost stosunkach. Gdy człowiek gębą sra, a tyłkiem podpatruje obroty gwiazd i mgławic, dalekich spirale, gdy mu muzyczka skądiś gra, a on gdzieś przy powale wydusza miliony pluskwych gniazd. Gdy beznadziejność dusi jak ohyda i śmierdząca zmora. Gdy człowiek sobie siebie widzi jako cuchnącego własnym sosem, ach, potwora. Może to wszystko przejdzie, ach, a może nie. W każdym razie to jest wszystko bardzo fe i do tego napisane nie krwią, a gównem bardzo źle. Ja nie chcę tego, nie, nie, nie.
Tak sobie wyobrażam Kielce, symbol jako szczyt ohydy, i jako jakieś paramount najgorszej małomiasteczkowej brzydy.
Tak, szanowni